Gdzieś tam ten szlak idzie. Nie wiem dokładnie gdzie. Być może tam. Na Małołączniaka idę. Tutaj spotkałem fajnych młodych ludzi. A tam Babia Hora, Pilsko. tysiąc pięćset dwadzieścia jeden metrów. Tam mam sześćset metrów podejścia tym żlebem. Tam będzie tylko dwanaście metrów łańcuchów. Super. Piękny żlebik. Bardzo mi się podoba. Cool. Jeszcze tylko tam na szczytu jest pół kilometra. Tutaj młodzieży sobie idzie. Tam sobie młodzieży idzie. tysiąc pięćset osiemdziesiąt. tysiąc sześćset siedemset metrów nad poziomem morza. A tutaj się zaczynają łańcuchy na Małołączniaka. Ale to tylko ten kawałek. Ja. Tamte chmury się tak pięknie rozwijają. Tylko ja nie mam czasu na nie czekać. Małołączniak zdobyty. Pięknie. Małołączniak. Ja przyszedłem, ja przyszedłem z Doliny Małej Łąki. Trzy, to około trzech godzin mi to zajęło. Przysłop Miętusi. Fajnie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Tamte chmury się tak pięknie rozwijają. Tylko ja nie mam czasu na nie czekać. Strasznie mi się to podoba. Zobaczymy, za jakiś czas będzie. Ale w ogóle te chmury robią klimat. Babia Hora prawie wchodziła w chmury. Babio, ja na szczycie Babiej Hory. Ja myślę, że oni widzą tamte chmury. Nie widzą dolin i widzą Tatry. Babia Hora. Ale jest to pięknie. Ja to jak zawsze jestem w szoku. Z tyłu tam jest żleb. Tam się trochę wchodzi po łańcuchach i jest dosyć stromo. A później się trawersuje tutaj na Małołączniaka. Tam. A później się jeszcze... A później się jeszcze tak schodzi.
Cool, bardzo mi się to podoba. A ja jestem nie tak. A ja jestem na Kopie Kondrackiej. Tam nie wiem, czy iść na przełęcz, czy iść tam w stronę Giewontu i tam zejść. Mam dużo czasu na szczęście. A tamte chmury to po prostu są the best. Wow! Tak mi się one podobają.